Pavlina Klemm, Świetlne wiadomości z Plejad, Wejście do piątego wymiaru, rozdział 18. Szkodliwe odżywianie i niedostateczna pielęgnacja waszych ciał. Systemy planetarne i ich zasady są dla was czasami trudne do zrozumienia. W tym momencie nie macie możliwości oddalenia się od tej planety dalej niż pozwala wam na to wasza technologia. A także nie macie możliwości zbadania otoczenia innych planet czy galaktyk. Jak dotąd niestety macie ograniczone poglądy, a wyobrażenie, że wszechświat jest naprawdę nieskończony, jest trudne do pojęcia. Byłoby dla was to o wiele jaśniejsze, gdybyście mogli zobaczyć układ planetarny wokół was naszymi oczami. Jest niewiarygodnie piękny, różnorodny i magiczny zarazem. Wiedza o tym, ile galaktyk, ile cywilizacji i form życia istnieje w naszym wszechświecie, jest po prostu niebiańska. Z wami jest tak, jakbyście patrzyli na świat oczami mrówki. Docieracie tylko do swoich bliskich celów, a wasze fizyczne możliwości nie pozwalają wam spojrzeć ani wyjść poza nie. Pod tym względem przypominacie mrówki, które poruszają się tylko po swoim terytorium lub w swoim otoczeniu. Nie możecie dalej i nie macie większego obrazu. Chcemy wam pomóc wyjść z tego ograniczonego stanu. Chcemy wasz niewielki rozwój popchnąć do przodu. Celem jest uwolnienie się od ciała fizycznego i pokonanie ograniczeń możliwości. Waszych możliwości. Pozwólcie nam pomóc i nieustannie wprowadzać wasze ciała i genetykę w stan, w którym możecie poruszać się bez ograniczeń i zgodnie ze swoimi pomysłami. Ilu ludzi, ilu marzycieli zawsze chciało po prostu latać i patrzeć na księżyc lub inne planety w ten sposób? Ilu z was ma sny lub marzy o lataniu? Ilu z was przeniosło się już we śnie poza ziemską grawitację lub niezależnie od niej beztrosko latało po świecie? To są wspomnienia waszych teleportacji, wspomnienia o waszej swobodzie poruszania się, mimo tego, iż jesteście zasiedleni w waszych fizycznych ciałach.
Zachowaliście te wspomnienia w zbiorowej świadomości ludzkiej, z którą jesteście nadal wszyscy połączeni. Wspomnienia czasów Atlantydy i początków planety Ziemi, kiedy jeszcze teleportację kontrolowaliście za pomocą waszych myśli. Wspomnienia czasów, kiedy jeszcze bardzo ceniliście wasze ciała. Obecna cywilizacja przestała szanować ludzkie ciała. Przestała rozumieć, że ciało jest odbiciem duszy i odwrotnie. Dusza jest odbiciem ciała. Większość ludzi na tej planecie karmi swoje ciała, aby zaspokoić głód, a nie obchodzi ich, jakie zmiany wprowadzają tym w swoich ciałach. Niesamowita ilość toksyn, niezdrowych i niedopuszczalnych dla organizmu produktów. Otrzymaliście wasze ciała do waszej ziemskiej inkarnacji. Musicie doceniać wasze ciała i ponownie zacząć dostarczać do ciała tego, czego ono naprawdę potrzebuje. Wasze ciała są zarówno materialne, jak i potrafią odbierać energię światła i się z nią łączyć, jeżeli im na to pozwolicie. Poprzez wasz obecny sposób odżywiania się wybijacie dosłownie większość mieszkańców waszej planety. My, kiedy zaczynamy jeść, to wibracyjnie dostosowujemy się do naszego pożywienia. Pożywienie jest dla nas czymś wyjątkowym, a my dokładnie się zastanawiamy, co możemy podarować naszemu organizmowi. Nasze ciała są nam za to bardzo wdzięczne. Promieniują i cieszą się, że poprzez pożywienie wzmocniliśmy je i dostarczyliśmy im tego, czego potrzebują. Każda najmniejsza cząsteczka naszych ciał wysyła nam podziękowanie, a my je przyjmujemy. Jest to harmonia między duszą a ciałem. Całkowita harmonia. Ciało mówi nam natychmiast, jeśli nie pasuje mu wibracja jedzenia lub czegoś nie lubi. Większość ludzi niestety przestało brać na poważnie te sygnały. Wręcz przeciwnie. Zaczęli te sygnały ignorować. Wystarczy spojrzeć na wasze społeczeństwo. Ilu chorych i cierpiących ludzi spotykacie na każdym kroku. Ile wokół was jest ludzkiego cierpienia. Wasze szpitale są przepełnione pacjentami.
Pozwalacie na zatrucie organizmów złym jedzeniem, a potem oddajecie się w ręce lekarzy i oczekujecie od nich działań naprawczych. Każdy może sobie sam pomóc i każdy powinien zadbać o swoje ciało. Prawie wszystkie rozprzestrzenione choroby w waszym społeczeństwie spowodowane są poprzez złe odżywianie. Wasze ciała się same mordują. Następnie, gdy stwierdzicie, że wasze ciała cierpią, udajecie się do lekarza. Tam dostajecie chemiczne preparaty na ulgę, jaką potrzebujecie. Następuje oczekiwana ulga, ale te chemikalia są już wchłaniane poprzez organizm i zaczynają ponownie w innym miejscu w ciele wiązać ciemne pola energii. Te z kolei łączą się dalej z olbrzymimi polami energii chorych oraz różnorodnymi chorobami. Zacznijcie uzdrawiać wasze ciała. Wróćcie do podstawowych priorytetów zdrowego ciała. Przestańcie się wlec przez życie i zacznijcie żyć. Wasze ciała na to zasługują. Wasze ciała po prostu na to czekają i nagrodzą was za to nowo naładowaną, żywotną i promienną energią. Bez zdrowego i całkiem dobrze funkcjonującego ciała wasza dusza nie jest w stanie przejść przez ewolucyjno-duchowy skok. Dlatego tkwicie w swoim rozwoju. Zacznijcie żyć pełnią życia i przekonajcie się, że wasze ciała są częścią waszego wspólnego wszechświata i naszego wspólnego bytu. Przestańcie się izolować i wejdźcie fizycznie na wyższe poziomy wibracji. Bez zdrowego ciała nie odniesiecie sukcesu. Nie udaje się wam połączyć waszej aktualnej ziemskiej matrycy z 12 nićmi DNA. Nie wystarczy, że staracie się duchowo rozwijać, bo niezdrowa powłoka materialna spowalnia wasz rozwój. Musicie być tego świadomi. Musicie osiągnąć jedność ciała z duszą. Powiadacie, w zdrowym ciele zdrowy duch. To prawda, więc nie powinniście o tym zapominać. Dlatego przestańcie się żywić białą mąką i produktami z niej otrzymanymi.
Obciąża to tylko jelita i cały system. Wasze jelita są przez to poklejone. To ciężkostrawne odżywianie jest udręką dla ciała, a wasz duch nie jest w stanie pozbyć się tych niskowibracyjnych substancji. I jeszcze to mięso. Mięso. Jak to w ogóle brzmi? Mięso, mięśnie, ścięgna, wnętrzności zwierząt. Dla waszej społeczności jest to całkiem normalne. Dla nas niezrozumiałe. Wasze ludzkie ciała są pierwotnie zaprogramowane na odżywianie roślinne. Zaczęliście jeść mięso w nagłej potrzebie albo podczas specjalnych uroczystości. Naturalnie, że was rozumiemy, ale w czasie piątego wymiaru świadomości nie musicie już więcej przenosić tej wibracji. Te aspekty zostały przezwyciężone i powinniście mieć co do tego jasność, a następnie postępować zgodnie z nią. Nie musimy chyba podkreślać, ile cierpienia spowodował przemysł paszowy. Dotknięte są olbrzymie obszary lądu, a dręczenie zwierząt przeznaczonych na rzeź stworzyło niezwykle nisko wibrujące pola energii zwierząt, które doświadczają swojego niezwykle żałosnego życia w małych przestrzeniach. Zwierzęta, które są duchowo wycofane. Zwierzęta, którym codziennie podaje się środki uspokajające i odrętwiające. Zwierzęta, których są miliony, które mieszkają z wami na tej planecie. Jesteście wibracyjnie ze sobą połączeni. Zwierzęta, które spożywacie, pola energetyczne tych biednych zwierząt powodują szkody waszej frekwencji. Jeśli wprowadzacie do swoich ciał martwą materię, pozostajecie połączeni z tymi niskowibracyjnymi polami jeszcze przez kilka tygodni, a nawet miesięcy. I to już się dzieje od pierwszego spożycia mięsa. A co się dzieje z ludźmi, którzy głównie odżywiają się mięsem? Jaką frekwencją wibrują ich ciała? Czy ich dusza jest w ogóle w stanie połączyć się z ciałem i utrzymać prawidłowo to połączenie? Czy takie ciało jest w stanie połączyć się z kosmicznymi prawami, które są duchowo i energetycznie czyste?
To przerażające pole energetyczne zmarłych zwierząt obciąża całą waszą planetę. Obciąża ją bardziej, niż wam się wydaje. Wszyscy, naprawdę wszyscy, którzy mają do czynienia z energią zabitych zwierząt, niosą tą frekwencję w sobie. Czyli cała branża paszowa i wszystkie osoby za nią odpowiedzialne oraz wszystkie instytucje i obiekty finansowe i polityczne są z nią związane. A co za tym idzie, również ludzie dla niej pracujący. Wasza biedna planeta jest przerażona waszym zachowaniem. Jej dusza Gaja jest przerażona waszym zachowaniem. Wszystko to zanieczyszcza ją. Podobnie jak całe zanieczyszczone powietrze, które powstaje poprzez hodowlę zwierząt na mięso. Z frekwencją oraz z polami energetycznymi tych wielu systemów wy, zjadacze mięsa, jesteście połączeni. Jak zatem chcecie być zdrowi? Czy w ogóle można uciec z tego globalnego systemu? Zacznijcie od siebie i pozbądźcie się spożywania martwego mięsa. Z pewnością już zdajecie sobie sprawę, że kiedy przestaniecie jeść mięso, możecie przestać chodzić do lekarzy. Przestańcie dostarczać waszym ciałom chemicznych preparatów, a wasze systemy ciała staną się zdrowe. Zacznijcie jeść więcej darów swojej planety i przestańcie jeść to, co jest pochodzenia zwierzęcego. Mleko i nadwyżki przetworów mlecznych są również obciążeniem dla waszego systemu, ale mięso i produkty mięsne powodują największą katastrofę w organizmie. Przestańcie się angażować w doświadczanie jedzenia mięsa i pomyślcie o innym celu. Kiedy uzdrowicie wasze ciała, będziecie widzieć, że również wasz duch się uzdrowi. Otworzą się poprzez to dla was nowe horyzonty. Od was zależy, czy chcecie poznać i odkrywać zupełnie nowe horyzonty o nieopisanych parametrach. Świadomie oddzielcie się od stresujących i sztucznie stworzonych systemów żywieniowych. Wasze ciała tego nie potrzebują. Powróćcie do naturalnej diety, bez żadnych chemicznych dodatków i konserwantów. Po prostu nie należą one do waszych ciał i tylko niszczą waszą geometryczną sygnaturę. Nie szczepcie się przeciwko wszystkim możliwym i niemożliwym chorobom.
Postawcie na zdrowy rozsądek i zdecydujcie się na zdrowe stosowanie tych preparatów. Zważcie, co dla Was jest najważniejsze i niezbędne. Zważcie, czy nie chodzi tu czasem o kolejną próbę zarobku przemysłu farmaceutycznego, który chce zarobić na braku informacji. Zwróćcie uwagę na to, czy media czasem ponownie nie próbują wami manipulować oraz zważcie, czy informacje odnośnie rozprzestrzeniania się różnych epidemii w rzeczywistości są prawdziwe. Zwróćcie uwagę na to, czy faktycznie wasze ciała potrzebują taką ogromną ilość witamin, które im dodatkowo dostarczacie, skoro najlepiej podawać je ze świeżymi owocami i warzywami. Ale nie wystarczy się tylko zdrowo odżywiać. Musicie również zapobiegać wszelkim wtargnięciom do waszego ciała chemicznych środków. Wiele niewyjaśnionych chorób i nowotworów w organizmie są wynikiem nadmiaru kosmetyków opracowanych na bazie sztucznej i nienaturalnej. Unikajcie więc związków chemicznych, które znajdują się w niektórych kosmetykach. Wykorzystujcie wyłącznie naturalne produkty. W przeciwnym razie wasze organizmy z pewnością przyjmą poprzez waszą skórę niewyczerpywalną ilość trucizn i chemicznych substancji. Skóra absorbuje wszystko i przekazuje to dalej do krwiobiegu i ta zatruta chemią krew zaopatruje wasze organy. Natura jest waszym domem, waszą oryginalną frekwencją i waszym życiem. Całkowicie wpasowujecie się w waszą matrycę i musicie tylko nauczyć się do niej powracać i do swoich naturalnych potrzeb. Połączcie się ze swoimi uzdrowionymi ciałami. Podążajcie sprawami natury, waszej planety, systemu księżycowego, Słońca i planet, prawami galaktyki i w końcu sprawami wszechświata. Pozwólcie sobie, waszemu duchowi w waszym ciele, funkcjonować według kosmicznych praw. Pozwólcie sobie, waszemu duchowi, a co za tym idzie i waszym ciałom, doświadczać rzeczy, które robiliście w dawnych czasach i które dziś nadal wykraczają poza granicę waszej wyobraźni.
Doświadczajcie raju na ziemi. Pozwólcie swojej wyobraźni szaleć ze wszystkimi swoimi tęsknotami i percepcją, czy to na duszy, czy na ciele. Ponownie stać się członkami jednej, ogromnej i nieskończonej kosmicznej rodziny. Dlatego jesteście tutaj.